Istnieje bardzo duża niepewność co do długości pandemii i długości okresu zamrożenia gospodarki. W tej sytuacji najlepsze, co chyba można zrobić, to odwołać się do doświadczeń. Epidemia Hiszpanki kosztowała kraje nią objęte spadkiem P K B przeciętnie o sześć procent. Jeśli z kolei bazować na doświadczeniach Tajwanu z okresu epidemii SARS w dwa tysiące trzecim roku, to należałoby oczekiwać obniżenia wzrostu o jeden do trzech punktów procentowych. Ten koszt trzeba jednak powiększyć o skutki ewentualnej globalnej recesji, która staje się coraz bardziej prawdopodobna. Dla nas oznaczałaby ona dodatkowe obniżenie wzrostu o jeden do trzech punktów procentowych. Przed wybuchem epidemii prognozy wzrostu dla Polski mieściły się w przedziale od dwóch do trzech procent. To oznacza, że recesja w Polsce jest coraz bardziej prawdopodobnym scenariuszem. Byłby to pierwszy spadek P K B w naszym kraju od dwudziestu dziewięciu lat. Przez dwadzieścia dziewięć lat nieprzerwanie rośliśmy. Niemniej w mojej ocenie Polska powinna lepiej poradzić sobie z epidemią niż większość krajów nią objętych. Przynajmniej z trzech powodów. Po pierwsze, jesteśmy silnie gospodarczo powiązani z Niemcami. Niemcy mają duże zasoby, a jednocześnie powiększyli je w tłustych latach. To daje im bardzo duże pole manewru. Sprawne państwo gwarantuje, że to pole manewru zostanie wykorzystane. Po drugie, jesteśmy bardziej elastyczni niż inne kraje Europy. Wiele ludzi jeszcze pamięta czasy schyłku socjalizmu, który był permanentnym kryzysem. No i wreszcie po trzecie, mam nadzieję, że skutki zdrowotne, koszty zdrowotne epidemii w naszym kraju będą mniejsze niż gdzie indziej w Europie. Bez masowego testowania i izolowania zarażonych ludzi no, nie ma szans na szybkie zakończenie okresu mrożenia gospodarki. Im dłużej ten okres będzie trwał, tym większe będą koszty epidemii, nie tylko zresztą gospodarcze, ale także zdrowotne.